Dzień dobry. Tu Grudniewska Katarzyna. Ostatnie rozważanie to będzie takie trochę moje osobiste. Takie trochę świadectwo mojego życia. Podzielę go na dwie części i dałam taki tytuł. Alkocham? Nie, Jezusa kocham. Mam nadzieję, że Państwo załapiecie, o co chodzi. Zacznę od tego, że z alkoholem miałam styczność od małego. Oczywiście nie piłam, tylko widziałam w domu pijane osoby. W zawodówce po zdaniu egzaminu zawodowego poczułam się dorosła i pozwoliłam sobie na szklaneczkę whisky. Natomiast w technikum trafiłam do klasy, do ludzi, którzy lubili sobie wypić, lubili imprezy domowe. Bardzo potrzebowałam takiej, rozpaczliwie szukałam takiej akceptacji, no więc wsiąkłam w to wszystko. Doszło do tego, że zaczęły mi się lekko trząść ręce i coraz częściej myślałam o alkoholu. Ale Bóg był cały czas w pobliżu mojego życia i zaczął po prostu robić w nim już wtedy porządki. Przede wszystkim z klasy w technikum moim odeszły osoby, które akurat lubiły wypić, lubiły imprezować, a na ich miejscu pojawiły się takie osoby na wyższym poziomie, które akurat te rzeczy ich nie nęciły. W 1997 roku powiedziałam Jezusowi tak, czyli w krótkiej modlitwie, tak jak umiałam, przyjęłam Go do swego serca. Reszta będzie w drugiej części. Amen.